Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, gdzie dzisiaj przyszła pora, żeby w końcu wykorzystać coś, co już trochę zbieraliśmy tutaj na stronie. Punkty eventowe. No i niestety ten sklepik dzisiaj jest taki jedyny minus ze średni. Za godzinę zmiana, ale jako że trzeba nagrać już odcinek, to i tak od biedy mi się wydaje, że i tak te skiny są cenowo podobne zazwyczaj. Tak mniej więcej. Więc weźmiemy sobie to, co dzisiaj mamy. No i mamy tutaj za darmo dzisiaj 3000 i do zrobienia z tego mamy dzisiaj, mam nadzieję, ogromną sumę. I że <laughs> mam nadzieję, że nam się w ogóle uda. Ale zanim to, na tym kanale wydarzyła się piękna rzecz, bo w końcu zeszła kosa. Inf zgarnął sobie tutaj kosę za 700 zł, no która faktycznie miała te szanse zwiększone dwukrotnie. I jeszcze kosy tutaj są. Dzisiaj może wam tutaj coś dorzucimy do puli w sumie, żeby zapełnić 10 na 10, żebyście mieli jak największe szanse. W każdym bądź razie na razie 9 koseczek. Dzisiaj pewnie dorzucimy kolejną, także obserwujcie odcinek. Dodatkowo w tym odcinku, jak co każdym na tym kanale, a się zachłysłem śliną, macie do zgarnięcia, widzowie, zaraz wam pokażę, co macie. Kurde, czegoś takiego jeszcze nigdy nie wypłacałem, a macie taką MP7 do zgarnięcia. Żeby ją zgarnąć, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu pamiętajcie kod adiksoon przez 2 dostajecie darmowe 2 zł. Przepraszam, co ja gadam, jakie 2 O? Adiksoon przez jedno, na tym kanale przez jedno. Dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Dobra, let's go! Wybierzmy po prostu dla was od razu na początku skina. Zobaczcie, ile ja ostatnio tutaj akaczy wypłacałem, nie? To wszystko będzie wędrowało dla was. Sporo tych akaczy, naprawdę bardzo tutaj dużo, bardzo, bardzo dużo akaczy zostało wypłacone dla was. A my dzisiaj lećmy i zajmijmy się eventem. Świeży evencik, świeże sprawy tutaj są do załatwienia. Jeszcze nie do końca ze skrzyneczkami jesteśmy tutaj zapoznani. No, chciałbym na samym wstępie tak dorzucić dla was tam jakiegoś skina dla tych wpłacających z moim kodem tutaj na tym kanale, żebyście mieli no jak największe szanse. A troszeczkę musieliśmy na to poczekać, aż zwolni się slot. Kurde, ryzykujemy chyba pierwszą bitwę tak na grubasa. Ja pierdzielę, tutaj na tym kanale też taka passa. No po prostu nie wierzę. Ja to chyba jestem ostatnio jakimś dzieckiem szczęścia. Naprawdę wszędzie jestem dymany. Czy ja jestem jakimś porn gwiazdą, czy o co tutaj chodzi, bo ja nie mam pojęcia. Jeszcze dodatkowo nie wyłączyłem Messengera.
Ja pierdzielę. No po prostu niesamowite. Niesamowite. Walczymy, walczymy. Oby tutaj ta bitwa przełamała tą złą pasę i faktycznie fajne skiny, żeby tutaj wyleciały. O matko bosko, dlaczego to 1000 zł aż? Nie, no to bardzo duża. Bardzo duża różnica już tu jest. Nie, jeszcze zwiększa, jeszcze zwiększa, on się nie zatrzymuje. No to co, znowu, no już na początku odcinka musi się wydarzyć tak zwany cud. I teraz to już podwójny cud. Ja cię pierdzielę, no nie wiem, nie wiem. Underdogi wjeżdżają chyba. Tylko ja się boję, że jak ten underdog wjedzie, to wiecie, jak to się skończy. Ale dobra, czekacie, tylko wyłączę Facebooka. Dobra. Wyłączyłem Facebooka, jestem no zniesmaczony tym, co się wydarzyło. Nie powiem, że nie, bo już mnie dobija te cały czas przegrywanie. Dobija mnie. Bo ja nie robię bitew na 3-4 osoby, ja robię bitwy na dwie osoby, ja wszystko przegrywam. Tak jest, wszystko przegrywam. Dobra, ale widziałem, że niektórzy też tak mają i się utożsamiam z nimi, także widzowie, jestem z wami tutaj całym duchem i sercem. Let's go! Odkujmy się na takiej bitwie. Spróbujmy to uczynić. Spróbujmy to uczynić. Niech tu się wydarzy cud na tym odcinku. Czy to będzie cud? No jak wygramy, to na pewno, zdecydowanie, no zdecydowanie, bo ostatnio wygrywanie to wiąże się z dużym cudem, a jeszcze na trzy osoby to już w ogóle będzie niesamowite. Jest Glock. Za 500-600 zł. O proszę, no może, można dawać, można. Można dawać w palnik, daj jeszcze ten ostatni, daj jakiś ostatni, proszę, skin konkretny. Dobra, ładnie. Jest prowadzenie, mamy, wygraliśmy i jest tu trzy koła. Coś, jakiś comeback niby jest. Malutki, ale jest. I to na trzy osoby. To może my powinniśmy na więcej osób niż na dwie, bo widzę, że mamy chyba tam większe szanse, nie? Bo na te dwie osoby to jest jakaś tragedia. Dobra, 5 skrzynek takich, lecimy dalej. Nie poddajemy się, walczymy tutaj, tylko teraz może troszeczkę tak zróżnicowane te skrzynki, że powiedzmy, zróżnicowane. 13 skrzyneczek, może tego underdoga faktycznie, jak nam tak nie idzie. Kurwa, ja zawsze z underdogiem się boję, że jak dam tego underdoga i jak mam tą złą pasę, to zacznę nagle trafiać dobre skiny, no i z tego underdoga będzie tyle, że po prostu Zła. Tyle będzie z tego, że po prostu zła decyzja została podjęta z tym underdogiem. I nic więcej. No jak na razie faktycznie to się sprawdza, chociaż teraz okej, trafił Famasika, fajnego. No i jest remis, no jest remis, jest prowadzenie też tutaj. Dawaj lektura. Lektura, chłop, ja pierdolę. Zmora podstawówki lektura, nie? Ja lektur nigdy w życiu nie przeczytałem. Jedyne chyba jaką lekturę przeczytałem to Chłopcy z placu... Nie. Chłopcy z placu broni? Chyba tak, no chyba to jedyne co przeczytałem, a tak to resztę nigdy mi się tego nie chciało czytać. Ja nie jest nigdy fanem książek nie jestem. Nie byłem, ani nie jestem, ja bardziej lubię oglądać. No i właśnie ta zmora nasza. No i dobra, zmora jak na razie nas wali i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Poproszę tu jeszcze jakieś lepsze dla niego te faktycznie skiny, bo bitwa za 3 koła, a ja tutaj widzę, że o matko, nie, nie, nie. Lektura, proszę cię. Proszę cię, lektura. Przeczytam cię po tym odcinku. Kurwa. <laughs> Nie. Jednak zostaję przy serialach, nie? Zaraz się widzimy. Tak, widzowie. Dobrze widzicie. Dobrze widzicie. Mam nadzieję, że też będę ja dobrze widział, bo montujemy w tym momencie bardzo grubą, bardzo mocarną bitwę. Bardzo gruba, bardzo mocarna bitwa. Czekaj, jak to? 19? Nie no, co ty? Ja przecież tu można 20. Coś przez przypadek musiałem dodać. Aha, okej, ta mi wleciała. Dobra, i żeby dopełnić, bo ja chcę Alina zrobić ogólnie, no to żeby dopełnić, to ja dopełnię sobie tutaj tą, o, prawie na styk. I to będzie nasza ostatnia dzisiaj bitwa. Ostateczna bitwa, mocarna, mocna jak na ten kanał, jedna z rekordowych, więc trzymajmy pasy, zapnijmy pasy, bo mam nadzieję, że nas tutaj wyśle do świata, o którym pojęcia nie mamy. Jeśli chodzi o wygrywanie akurat, bo ten świat to ostatnio, no zanika, no zanika, no i 1000 zł skina dla Alexa, no nie, no jak to już przegramy, to już naprawdę ręce mi opadną. Ręce mi opadną. Jak to już wdupimy. Serio. Bałem się tego underdoga dać, szczerze naprawdę bałem się tego underdoga dać, bo już naprawdę wierzyłem, że przy takiej pasie, no niepowodzeń, no że jednak w końcu los się do nas uśmiechnie, no w końcu w bitwie na dwie osoby jest 50% na to, czy wygramy, czy nie. Ale ja widzę, że ja nie mam tu 50%, no wychodzimy z tej skrzynki no bardzo źle, no bardzo, bardzo źle. Ta eventowa skrzynka dała nam jakiś gaz na początku dwóch pierwszych dni i teraz stopuje dymy, stopuje dymy.
Tak zwany odchamiacz się u niej jakiś włączył. No dobra, no to teraz Toxic. Zobaczymy, czy Toxic będzie Toxic, bo tamta skrzynia zdecydowanie Toxic była. Kurde, no zacznij sypać, no, zacznij coś, bo potrzebujemy tu nadrabiać i to nie małą kwotę. My tu musimy zacząć naprawdę trafiać konkretne skiny, bo jest przewaga niesamowicie ogromna. I no jak nie będą tu właśnie nam te skiny lecieć, no to z tej bitwy znowu nic nie będzie. Kurwa, chyba nic nie będzie. Ja pierdzielę, no nie, no. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. No mam ochotę rozwalić monitor. No i tyle w temacie, bracie. Chyba że tu skin jakiś, kosa, Gungnir. <laughs> Haha, no nie, no nie, no nie. 23 koła dla Alexa, widzowie. I po naszym Alinie. No czekam, czekam, aż będzie tutaj dobry tor dla nas w końcu jakiś. Czekam na to. Dzisiaj niestety to nie jest ten odcinek. Dziękuję ślicznie. Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.